Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym unboxingu. Dzisiaj będziemy otwierać kolejną paczuchę, tym razem od firmy Holo Horse. Dawno nie było unboxingu od tej firmy. Teraz troszeczkę się pozmieniało, są nowe kolekcje, które zresztą zaraz Wam pokażę. No to co, nie przedłużamy, otwieramy i zobaczymy, co my tutaj mamy. Ok, już widzimy tutaj na wstępie. Pokażę Wam na początek czapraczek z poprzedniej kolekcji. I jest to czarny, klasyczny czarny o profilu ujeżdżeniowym. Tak się prezentuje, jak widzicie jest on holo, więc tak zarąbiście świeci, szczególnie w słońcu. Wzięłam ujeżdżeniówkę, dlatego że ja tak naprawdę do siodła ujeżdżeniowego mam tylko jeden czaprak, słuchajcie. Więc stwierdziłam, że dwa czapraki ujeżdżeniowe łącznie będą trzy, więc będzie w czym jeździć i w czym wybierać. W środeczku mamy taką siateczkę, jak widzicie. No i prezentuje się tak. Bardzo fajnie jest w ogóle pikowany. Jak widzicie, mamy tutaj takie malutkie paski do siodła. Pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, jak je tak naprawdę doczepić. Więc je doczepiamy do tych kółeczek, do których możemy zaczepić napierśnik, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Mam siodło z jedną tybinką, więc tak naprawdę to jest bardzo fajne i mi to odpowiada. No i oczywiście mamy tutaj kolejny paseczek do przełożenia popręgu. Więc tak prezentuje się pierwszy czaprak z tej poprzedniej kolekcji, a drugi czaprak to jest, słuchajcie, mój faworyt. O, ale się świeci. O, coś tutaj jeszcze mamy, dobra. Faworyt żółty, piękny żółty, również z takim holo tutaj. Mieni się niesamowicie i daje strasznie po oczach. <laughs> Więc naprawdę efekt będzie super. No i tak samo tutaj mamy do popręgu i taka sama do zapięcia do siodła, do tych kółeczek od napierśnika. Więc tak to wygląda. W środeczku również mamy siateczkę i mamy takie dwa czapraki ujeżdżeniowe. Do tego, bo to nie koniec, słuchajcie, do tego mamy, słuchajcie, nauszniki i mamy te długie nauszniki.
I one prezentują się w ten sposób. Poki w sumie nie chodzi w nausznikach, ale miał już maskę na owady na sobie, więc myślę, że nie będzie problemu. I on tutaj ma też taki paseczek holo, więc to fajnie do kompleciku się będzie pasować. <laughs> Ale mamy jeszcze do czarnego czapraka, słuchajcie. Do czarnego czapraka mamy... Lusia, co ty tu tak chodzisz? <laughs> Lusia! Halo! Pies się zepsuł? Pies się zepsuł. Drapu, drapu. Tak? No i mamy też czarne nauszniki do tamtego czapraczka. Czekajcie, bo nie wiem, jak to otworzyć. O. Okej. I zobaczcie, tutaj mamy zupełnie jakby inny ten wzór holo, bo tutaj mamy cały pasek, a tutaj mamy taki o. Taki o. I tak to się prezentuje. Tutaj mamy logo Holo Horse, więc do czarnego czapraka.
Dobra, więc to by było chyba na tyle w dzisiejszym unboxingu. Ja bardzo dziękuję firmie Holo Horse za te dwa przepiękne czapraki. Na pewno będą użytkowane, bo teraz strasznie mi się wkręciło jeżdżenie w siodle ujeżdżeniowym, więc bardzo, bardzo dziękuję. Będziemy na pewno używać. I pamiętajcie, że Wy również możecie zakupić takie czapraki bądź inne produkty Holo Horse ze zniżką na 10% na hasło Mizerka, więc Was bardzo serdecznie zapraszam i polecam. Próbujcie i kupujcie i w ogóle buziaki, cześć, pa! <laughs>